Witajcie, kochane, w dzisiejszym tutorialu stylizacyjnym jak nosić jest dzianinowa tunika, którą można wykorzystać również jako sukienkę, ale nie tylko. I tą prostą rzecz chcę Wam przybliżyć, jak można fajnie wystylizować na kilka różnych sposobów. I przechodzimy tutaj już do odsłon. W pierwszej stylizacji wykorzystuję kozaki koloru takiego kakao, które sięgają za kolano. Tak jak widzimy, one sięgają tutaj, tak jak wcześniej powiedziałam, za kolano. Długość sukienki nachodzi na kozaki, co podaje nam efekt wydłużenia sylwetki. Jest to świetny zabieg dla osób, które mają nieco mniej wzrostu. Tutaj podkreślam teraz talię paskiem bordowym, który przyciągnie w ten sposób wzrok, ale też podkreśli nam ją, czyli zabieg dla osób, które chcą sobie zarysować talię. Stylizacja taka minimalistyczna, ale również taka ciekawa, coś dla minimalistek. I przechodzimy tutaj już do kolejnej odsłony, a tak naprawdę tej samej, tylko uzupełniam tą stylizację granatową marynarkę, która jest Wam znana. Już w ten sposób stylizacja zmienia charakter, jest bardziej taka elegancka na spotkania różne. I teraz już druga odsłona, tym razem wykorzystuję spodnie białe, jeansowe typu mom jeans. Taka bardzo jasna stylizacja. Widzimy, jak można również sukienkę założyć tak luźno, ale chcę Wam pokazać bardziej taki coś trik, może pierwszy raz go zauważycie. A mianowicie sukienkę złożyłam na pół i dało nam to efekt takiej krótkiej bluzki. W ten sposób nie musimy już zakładać podkoszulka. Do tego kamelowe buty jesienne oraz w tym samym kolorze torebka. Bardzo również tak delikatnie, tak bardzo świeżo. Zachęcam do zakładania kolorów jasnych jesienią. One rozjaśniają, wprowadzają dobry nastrój. Tak jak już tutaj zapowiedziałam, tym razem wykorzystam kolarki, które są bardzo modne w tym sezonie. Ja je zakładam na gołe ciało, gołe nogi, ale jak wiadomo, wychodzimy na zewnątrz, to zakładamy wtedy cieliste rajstopy i do tego takie ciężejsze buty wiązane typu Martens. I do tego tutaj podkreślenie szerokim paskiem. Szerokie paski wróciły do łask. Ja wyciągnęłam z dna szafy swój pasek czarny. Mamy dwa mocne kolory, beż, czerń. Stylizacja taka modowa. Jeżeli ktoś ceni sobie modę, to jak najbardziej może po nią sięgnąć. Po taki trik stylizacyjny. I kolejna stylizacja. Tu zakładam czarne, grubsze rajstopy troszkę. I ponownie te same buty wykorzystuję co w poprzedniej stylizacji i na wierzch granatowa marynarka. Ja ją tutaj zakładam swobodnie. To jest to świetny zabieg dla osób, które zmagają się z pełniejszą tutaj talią. W ten sposób wydłuży sobie, wysmukli sylwetkę, a dla osób, które chcą podkreślić talię, nie mają jej, to wtedy na wierzch akcent jasnego paska kontrastowo właśnie mocno ją zaznaczy. I tu już stylizacja też taka bardziej na spotkania różne wyjściowa. A tu <laughs> to jest taki zabieg z kamizelką. Właśnie, zwróćcie uwagę, jak mocny akcent czarnego koloru przyciąga wzrok ku górze, jak dzieli nam sylwetkę właśnie. To coś też właśnie jest fajnym zabiegiem dla osób, które mają właśnie większą partię sylwetki górnej. I już przechodzimy do kolejnej stylizacji. Tak jak tutaj też widzieliśmy, zapowiedziałam już błękitną koszulę. Oczywiście to może być też inny kolor. Wyciągnięcie kołnierzyka, jak również mankietów nadaje takiej elegancji tej dzianinowej sukience. Wcześniej miałam martensy, stylizacja była taka casualowa, swobodniejsza, a już w kozakach bardziej taka wyjściowa, elegancja. Kochane, to już wszystko na dziś. Spodobał Ci się tutorial? Udostępnij go. Do zobaczenia, buziaki.